Witajcie. Dzisiaj recenzja dysku otrzymanego od widza. Także wielkie dzięki, Mulek. Na pewno fani Metal Sagi to docenią. Black Sun Galaxy Pegasus. Bardzo ciekawa historia. Początkowo wydany przez Takare jako Galaxy Pegasus Black Hole Version, wyprodukowano wtedy jedynie 100 sztuk. Później zdobyć go było nieco łatwiej, gdyż wydano go na rynek w Hongkongu jako dodatek do DVD w ilości 3000. 2 lata później Hasbro wydało swoją wersję, rozdawaną na turniejach i za zakupy. Polska też dostała swój przydział. U nas był jednak w regularnej sprzedaży już pod koniec popularności drugiej sagi Beyblade. Więc jak się dobrze poszukało, to można było znaleźć nawet oferty po kilka złotych. Czajcie to? Oryginalna limitka tańsza od niektórych podrób. I teraz najlepsze. Skoro nie była traktowana jak limitka, to została wykupiona i używana do walk. Więc ponownie ciężko dostać nowego w pudełku. Mamy obecnie sytuację, w której nowy dysk możemy sprzedać za naprawdę dobre pieniądze, a używany jest wręcz bezwartościowy. Kolekcjoner chce mieć limitowany dysk w dobrym stanie. Najlepiej w pudełku, aby mieć pewność, że dysk jest oryginalny. Z kolei gracze nie znajdą tu nic dla siebie. Dysk wygląda pięknie, ale dobór części jest tragiczny. Facebolt. Złoto na czarnym zawsze wygląda dobrze. Mamy tutaj nadruk, gdyż warto zaznaczyć, że edycja nie otrzymała dedykowanych naklejek. Energy Ring tak jak Facebolt. Czarny ze złotymi zdobieniami. Ładny, ale niezbyt przydatny i słabo pokrywa się z Fusion Wheelem. Fusion Wheel ma przepiękny złoty kolor. Dlatego dla jego dobra w filmie używam niepomalowanego metalu, żeby taki pozostał i pięknie prezentował się na półce. No i najlepiej niech tam zostanie, bowiem mała waga i schowane punkty ataku sprawiają, że nie warto go używać. I mówię tu o dedykowanym ataku, a zrobiono z niego przecież staminę. Czyli jeszcze gorzej, bo stamina to ostatnie, czym powinien być. Track GB145 znajdzie zastosowanie w konkretnych kombinacjach. Na przykład używałem go w mojej top liście atakujących kombinacji. Niestety, ale na pewno nie znajdzie zastosowania z częściami z tego zestawu. Jedyne co tu robi, to podkłada się niskim atakom i wywraca Pegasusa jeszcze szybciej niż normalnie. Ostateczny upadek to tip. Jak dla pozostałych części można znaleźć jakieś zastosowanie, tak tutaj już nic z tym nie zrobimy. Metalowa końcówka ma małe tarcie, ale beznadziejny balans, więc nie sprawdza się praktycznie nigdy. Tu nie może być inaczej. Beznadziejna końcówka dla beznadziejnego combo.
Zawsze przy recenzjach staram się pokazywać wygrane danego beja. Nie było to łatwe w tym przypadku. Jedyne zwycięstwa, jakie udało mi się odnieść, to te zakończone fartem. Najczęściej po prostu duży odrzut dwóch dysków, ale Pegasus miał akurat farta i odbijał się od ścianki. Poza tym przegrywał nawet z dyskami, które słabo puściłem. Już wiecie, czemu mamy taki rozstrzał cenowy między używanym dyskiem a nowym. Doszliśmy do sytuacji, w której zwykły, używany Galaxy Pegasus jest wart więcej od limitki, choćby ze względu na tip. Dla kolekcjonera Black Sun to piękna perełka o świetnym designie i doskonale dobranych kolorach. Czerń wymieszana ze złotem daje wrażenie dobra luksusowego. Pięknie wygląda na półce, czy gdzie tam chcemy go wyeksponować. Mam wrażenie, że dobór części był pomyślany właśnie tak, aby zniechęcić ludzi do grania. Dajcie mu święty spokój, niech sobie wygląda ładnie, nie jest stworzony do roboty. Na koniec muszę was uraczyć niestety jego przegranymi, bo wygrane należały do rzadkości. Taki Grand Ketos wyrzucił go z areny, jakby był jakimś atakującym dyskiem. Udało mu się nawet przegrać z Thermal Lacertą, która miała zniszczony tip. Naprawdę, nie ma co męczyć się z nim na arenie. Dajcie znać, co sądzicie o tym ciekawym wydaniu. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.
Ostiary.